I don't think so. No, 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 no.
Dzisiaj będę robiła pierwszy raz bułki, keto bułki. Ja już kiedyś robiłam, ale inaczej. A teraz sobie chcę zrobić takie w airfryerze. Mają z tej, z tego, co tutaj mam, wyjść cztery bułki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także kieruję już teraz tutaj na to, co tutaj mamy. No i będziemy próbować. Mam kartkę z przepisem i zobaczymy. Najpierw tu bym musiała dać ser. Albo dobra, najpierw sobie zważę te, bo mi masło stygnie. Mam tak, dwa jajka, ser żółty. Do tego ma być dziesięć deko mąki bambusowej, dziesięć deko babki jajowatej i pięćdziesiąt deko mąki migdałowej, ale ja dam czterdzieści migdałowej i dziesięć też dam kokosowej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Do tego mają być cztery łyżki roztopionego masła, miękkiego masła. Właśnie się studzi. I proszek do pieczenia, jedna płaska łyżeczka i szczypta soli. No i zobaczymy, jak to będzie szło. To ja sobie teraz tutaj będę ważyła. Tak, tu mamy, damy czterdzieści deko, czterdzieści gram, nie deko, gram. czterdzieści gram mąki migdałowej. Jest czterdzieści. Tutaj tą mąkę kokosową muszę otworzyć, bo jeszcze nie była otwierana. Taką dostałam w Stokrotce, bo ostatnio nie było w Lidlu w ogóle tych mąk. Troszkę mnie to martwi, bo w Stokrotce widziałam ćwierć kilo, czyli dwieście pięćdziesiąt gram mąki migdałowej za dwadzieścia czy trzydzieści złotych, jakoś tak strasznie drogo. No. O, tu jeszcze się to nie, jeszcze to nie mam otwarte. Maweczki. Tak. I tutaj będzie dziesięć gram. Tak. dziesięć gram tej. dziesięć gram migdałowej, yy, tej bambusowej. Jak otworzę, zawsze mam problem tu z nią. O. Tu gdzieś miałam taką łopateczkę, tutaj chyba. I też ma być dziesięć gram. No mało tego, nie? Się wydaje. Troszeczkę.
Tak. Dobra. Jeszcze troszkę. No. Także hmm. Do tego damy teraz, chyba jeszcze tu mam otwarty proszek, płaska łyżeczka. Tak. Płaska łyżeczka i szczypta soli. Szczypta. Będziemy szczypać sól. Weźmiemy sobie szczyptę soli. Dobra. I tu mamy te sypkie. A teraz ja to sobie dam na bok, żeby mi to tutaj nie przeszkadzało. To będę musiała czymś znowu spiąć. Klipsy mi się skończyły, bo mam na czymś. Będę musiała kupić więcej tych klipsów. Ta gumka da radę, czy nie? No. Tak. Dobra. Damy to za siebie. I teraz tutaj sobie rozkruszę dwieście pięćdziesiąt gram sera twarogu. Jestem ciekawa, jak te bułeczki wyjdą. Bo te, które ja robiłam kiedyś, to były na siemieniu lnianym. Tutaj nie ma siemienia lnianego. Zobaczymy, jakie one będą. Tak, teraz będę musiała sobie ręce umyć. A jeszcze wbijemy te dwa jajka. Jak już mamy ręce upaćkane, to już tak. I zobaczymy to masło, czy ono się nadaje już. Będziemy to miksować. Hmm. Jeszcze takie jest. Nie, dobre. Troszkę bałam.
Ale wlejemy nie na jajka, tylko tak bardziej na ten zimny ser, nie? To się to ochłodzi. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nie umiałam się zabrać za te bułki, wam powiem. A mi, szłam po, po jajka do sklepu i przyszłam bez jajek. Jeszcze będę musiała raz wyjść. Miskę większą, żeby to sobie mieszać w tym. Najpierw nasypiemy na spód to. Wezmę sobie łopatkę, żeby zgarnąć. Najpierw stąd. O, tutaj się zawsze tak zatyka. Jednak zawsze trochę tego tu jest, nie? Tak. A teraz to. No ja nie wiem. To będzie bardzo miękkie, ale to zdaje się trzeba pomieszać i poczekać, aż ta babka troszeczkę to zwiąże. Bo wiem, że to ma być mokre dosyć, się ciężko będzie formowało. Najwyżej dodam jeszcze potem jakieś mąki. Zobaczymy, nie? Jak mi to wyjdzie. Tak. No. I teraz trzeba to dobrze wymieszać. No. I z tego bułki formować. Poczekamy, aż to troszeczkę zawiąże. Jakoś ciężko widzę tutaj bułki z tego formować.
Ale zobaczymy, poczekamy. Niech to chwilę poczeka, bo to musi związać ta, buł-, ta yy, babka jajowata. I za chwilę zobaczymy, czy to się da formować kuleczki. Ogarnęłam tu sobie, tu sobie spryskałam to oliwą. I to się tak zrobiło, że zrobiłam tak, żeby na cztery części. I nie wiem, jak ja to będę. Hmm. Wziąłam sobie wodę, może mi woda pomoże. O, żeby uformować takie, taką bułeczkę. Jedna, to będzie druga. Hm. Nie lubię tak się paćkać. Ma być druga. I to na pół. Tak nie są całkiem chyba równe te ćwiartki. Dobra, niech tu jest trzecia bułeczka, a to będzie czwarta. No zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie. To mają być takie maślane bułeczki ketogeniczne. Ta znowu jest większa, jakby takie mam wrażenie, ale już nie będę ich tutaj... Och, przesuń się. Tak, najwyżej jak się zrosną, to się zrosną. Teraz muszę umyć ręce i za chwilę będę wkładała to. Tak, i wkładamy to do airfryera na sto sześćdziesiąt stopni na trzydzieści minut. I po trzydziestu minutach trzeba odwrócić bułeczki, jeszcze y, pięć minut je piec. No, to robimy. No i już się zrobiło. Tak wyglądają, tylko trzeba je teraz przełożyć. Auć. Na lewą stronę. Auć. A one się od spodu odczepiły. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, gdzie tu jest? I co?
Mhm. Tak, mają być teraz. Tylko trzeba uważać, bo to gorące. Tu się tu, zdaje się, że się spód od, troszeczkę odczepił. No tak troszkę dziwnie to jest, no ale zobaczymy, no. Jakoś je chyba potem da się pokroić. Teraz jeszcze na... Żeby potem szło przekroić, nie? I teraz jeszcze na sześć minut. Na sześćdziesiąt. No. O, sześć minut. Dobra, i niech się to teraz jeszcze robi. Szkoda, że to się ten dół tak... No, ale na samej kratce to bym się bała, że mi to przeleci, nie? No. Zobaczymy, jak to będzie. Może lepiej to w piekarniku piec, bo to się od spodu też fajnie upiecze, nie wiem. Zobaczymy, bo się to skończyło piec. Hmm. Dziwne troszkę, ale jak wystygną, no nie wiem, jak się to będzie auć kroiło, gorące to jest. Teraz niech one sobie wystygną i potem jedną przekroimy. No. Zrobimy sobie teraz próbę tej bułki, bo te bułki wyglądają, jakby trochę urosły same. No ale spróbujemy ją przekroić i, i spróbujemy, jak, jak smakuje. Bo ja sobie chcę wziąć jutro na grzyby. Nie wiem, jak to przekroję, chyba że je będę tak składała. Ale zobaczymy. Przekroimy jedną. Tak. Tak wzdłuż, może się tak da, żeby je potem klapnąć. Wiem, powinna mieć deskę. Dobra, dam deskę, no. Tak, żeby tutaj jeszcze coś było, nie? O. No. Bułeczka fajnie wygląda, wam powiem. Tylko że może większe kulki robić, albo co? Albo na... Hmm, trzeba by to inaczej może smażyć, może jednak w piekarniku lepiej. Ja sobie zrobię z masełkiem, tylko tutaj nie mam noża takiego. Te bułki sobie jutro zrobię. Przełożę je czymś z serem, a teraz sobie tylko z masełkiem zrobię. Jedną połóweczkę sobie zjem. Tą, ona jest mniejsza. Mam jeszcze takie twardawe troszkę to masło, nie jest jeszcze takie miękkie. No.
Zaraz wam powiem. Hmm? Musiałam pogryźć, nie chciałam z pełną buzią mówić. Powiem wam tak. Jadłam lepsze, ale zła nie jest. Także te na pewno zjem, ale będę próbowała jakiś inny przepis. Chyba że jutro wam powiem, jak je wezmę na, na wycieczkę i będą może inne już, może troszeczkę zmięknie, bo tutaj jest, jest takie, wiecie.
No, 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 no.
Hmm?
I don't think so. No, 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 no.
No, ale dobra jest.
I don't think so. No, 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 no.
Jest dobra, ale będę szukać jeszcze innych przepisów, tak żeby mieć taki ogląd sytuacji, które potem wybiorę, które będę sobie czasami robiła. A teraz mi się moje ciasteczka zrobiły.
No, no.
Chyba.
Maybe so.
Zaraz tam sobie zajrzę. Także to by było na, na razie tyle.
Your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.